Witam w kolejnym odcinku. Yy, mamy nowe rośliny do kolekcji. Tak wyglądają w całej okazałości. Coś takiego. Już mówię po kolei, co jest. To to na pewno znacie, ale to za momencik. Yy, pierwsze co. Rodgersja. Pokażę może napis. Jest to bylinka, która wytrzymuje mrozy. Można śmiało sadzić do ogrodu. Araukaria chilijska. No ona jakieś tam przymrozki też wytrzymuje, ale do ogrodu czy ją w tym roku posadzę? Raczej nie. Może na wiosnę. I tu mamy akant miękki. Fajną taką barwę kolorową. I najlepsze co? Herbatę chińską, czyli kamelię sinensis. Tu ma jakiś owocek. I tak, kamelia i araukaria przyjechała z toskańskiej farmy. Akant i Rodgersja przyjechała ze sklepu Albamar. Także polecam obie firmy. I tak to wygląda w całej okazałości. I na koniec jeszcze bananowiec kwiatek. Tu ma owocki. Także tak to wygląda. To do następnego. Pozdrawiam.